Jeśli podoba Ci się Tchnienie Grozy, możesz je wesprzeć na www.tchnieniegrozy.pl. Wkraczasz w przestrzeń między wymiarami, gdzie lęk nabiera kształtu, a groza rozbrzmiewa nieskończonym echem. Podróżujesz do niezwykłego miejsca, gdzie granice wyznacza jedynie wyobraźnia. Przygotuj się na Tchnienie Grozy. Edith Wharton. Później. 5. Nie mogę powiedzieć, żeby to nie było uczciwe, ale nie mogę też powiedzieć, że to było uczciwe. Po prostu zwykły interes. Usłyszawszy te słowa, Mary gwałtownie podniosła głowę i z zainteresowaniem popatrzyła na mówiącego. Kiedy przed pół godziną przyniesiono jej bilet wizytowy z nazwiskiem Mr. Parvis, w jednej sekundzie uświadomiła sobie, że nazwisko to tkwiło w jej świadomości od czasu, gdy przeczytała je w nagłówku niedokończonego listu Boyna. W bibliotece czekał na nią mały, zwiędły, łysy człowieczek. Na nosie miał złote okulary. Dreszcz ją przeszedł, gdy pomyślała, że człowiek ten był ostatnią osobą, do której zwracał się jej mąż. Parvis grzecznie, lecz bez zbytecznych wstępów, jak ktoś, kto dobrze zna wartość czasu, przedstawił cel swojej wizyty. Przyjechał do Anglii w interesach, a znalazłszy się blisko Dorchester, nie chciał opuszczać tych stron, nie złożywszy swego uszanowania pani Boyne i nie spytawszy, jeśli tylko nadarzy się ku temu okazja, co ma ona zamiar zrobić dla rodziny Boba Elwalla. Słowa te wyzwoliły w duszy Mary jakiś niejasny niepokój. Czy gość mimo wszystko wiedział, co Boyne miał na myśli, zaczynając tamto zdanie? Poprosiła, by zechciał jej tylko wyjaśnić i natychmiast spostrzegła, że pan Parvis wydaje się dość zdumiony, iż pani Boyne nie orientuje się w dalszym przebiegu tej sprawy. Czyżby naprawdę wiedziała tak mało, jak należałoby sądzić po jej pytaniu?
O niczym nie wiem, musi pan wszystko powiedzieć, wyjąkała dość niepewnie, na co gość zaczął dokładną relację. Rzeczy, jakie usłyszała, rzuciły bardzo ponure światło na zagadkową sprawę kopalni Niebieska Gwiazda. Mimo iż w głowie miała zamęt i zupełnie nie była przygotowana do zrozumienia i oceny podobnych zagadnień, wywnioskowała, że jej mąż zrobił majątek w mistrzowski sposób, przeprowadzając różne spekulacje, a odbyło się to kosztem ubiegnięcia kogoś, kto nie był na tyle szybki, by samemu natychmiast pochwycić szansę. Ofiarą sprytu Boyna padł młody Robert Elwell. To właśnie on podsunął Boynowi myśl o interesie z Niebieską Gwiazdą. Kiedy Mary rozpłakała się po raz pierwszy, Parvis rzucił jej przez bezstronne, obojętne okulary uspokajające spojrzenie. Po prostu Bob Elwell nie był dość sprytny, to wszystko. Gdyby był, mógłby odpłacić Boynowi pięknym za nadobne. Takie rzeczy zdarzają się w interesach co dzień. Zdaje mi się, że ludzie nauki nazywają to prawem zachowania gatunku. Na polu walki zostają tylko najsilniejsze jednostki, mówił Parvis, wyraźnie zadowolony, że przyszło mu do głowy trafne porównanie. Gdy Mary próbowała sformułować następne pytanie, doznała niemal fizycznego bólu. Jakby słowa, które chciała powiedzieć, pobudzały do torsji. W takim razie oskarża pan mego męża o popełnienie jakiegoś niegodnego czynu? Pan Parvis potraktował to pytanie zupełnie beznamiętnie. Och, nie, nic podobnego. Nawet nie twierdzę, że to było nieuczciwe. Wzrokiem prześliznął się po długich szeregach książek, jakby w jednej z nich chciał znaleźć określenie, jakiego szukał. Nie twierdzę, że to nie było uczciwe, ale nie twierdzę również, że to było uczciwe. Po prostu zwykły interes. Nie można się było wyrazić bardziej zrozumiale. Mary siedziała nieruchomo, wpatrując się w niego z przerażeniem. Wydawał jej się obojętnym na wszystko, wysłannikiem jakiejś złej potęgi. Ale widocznie adwokaci pana Elwella nie podzielali pańskiego zdania, skoro skarga została wycofana na skutek ich opinii. O, tak. Zdawali sobie sprawę, że formalnie rzecz biorąc nie ma żadnej szansy na wygranie. I właśnie w momencie, kiedy mu doradzili wycofanie skargi, Elwell znalazł się w katastrofalnej sytuacji. Widzi pani, większość pieniędzy, które pożyczył, ulokował w Niebieskiej Gwieździe, a potem nie miał już wyjścia. No i dlatego, gdy mu powiedziano, że w żaden sposób nie może wygrać procesu, zastrzelił się.
Przerażenie przetoczyło się przez Mary wielkimi, ogłuszającymi falami. On się zastrzelił? Zabił się z powodu tego? No, ściśle mówiąc, nie zabił się. 2 miesiące się męczył, zanim umarł. Parvis oświadczył to drewnianym, obojętnym tonem, jak gramofon, powtarzający zawsze to samo. Chce pan powiedzieć, że próbował się zabić, ale mu się to nie udało i jeszcze raz ponowił próbę? Och, nie potrzebował nic ponawiać, odpowiedział ponuro Parvis. Siedzieli naprzeciw siebie w głębokim milczeniu. On, bawiąc się swoimi okularami, ona nieruchomo, z rękami opartymi na kolanach, w postawie pełnej sztywnego napięcia. Ale skoro pan o tym wszystkim wiedział, zaczęła w końcu prawie szeptem, nie mogąc się zdobyć, by mówić głośniej, to jak się stało, że kiedy napisałam do pana po zaginięciu mego męża, odpowiedział pan, że nie rozumie jego listu? Słowa te bynajmniej nie wprawiły Parvisa w zakłopotanie. No tak. Jeśli chodzi o ścisłość, nie rozumiałem tego listu. A gdybym nawet rozumiał, to nie była pora, żeby o tym mówić. Sprawa Elwella zakończyła się definitywnie w momencie, kiedy skarga została wycofana. Cokolwiek bym pani powiedział, i tak nie pomogłoby to pani w poszukiwaniu męża. Mary w dalszym ciągu przeszywała go wzrokiem. A dlaczego mówi mi pan o tym w tej chwili? Parvis nie zawahał się ani sekundy. Przede wszystkim przypuszczałem, że wie pani dużo więcej. Mam na myśli okoliczności, w jakich nastąpiła śmierć Elwella. Poza tym dużo się teraz mówi na ten temat. Ponownie odgrzebano całą sprawę. Pomyślałem sobie, że jeśli pani nic o tym nie wie, to powinna się pani dowiedzieć. Mary milczała, a on ciągnął dalej. Widzi pani, dopiero bardzo niedawno wyszło na jaw, w jak złym stanie znajdowały się finanse Elwella. Jego żona jest osobą bardzo ambitną i walczyła tak długo, jak mogła. Zaczęła pracować, a gdy stan zdrowia przestał jej na to pozwalać, choruje, jak mi się zdaje, na serce, zaczęła przyjmować szycie do domu. Ale musi oprócz tego opiekować się jego matką i dziećmi. Załamała się pod tym ciężarem i w końcu była zmuszona prosić o pomoc. To zwróciło uwagę na całą sprawę. Zajęła się nią prasa i rozpisano składkę. Boba Elwella wszyscy bardzo lubili. Na liście ofiarodawców nie zabrakło ani jednego ze znanych nazwisk w mieście. No i ludzie zaczęli się zastanawiać, dlaczego.
Parvis przerwał na chwilę i zaczął grzebać w wewnętrznej kieszeni marynarki. O, proszę, sprawozdanie, jakie zamieścił Sentinel. Oczywiście jest to utrzymane w lekko sensacyjnym tonie. Może byłoby dobrze, gdyby pani zechciała to przejrzeć. Wyciągnął gazetę w stronę Mary. Rozłożyła ją powoli, równocześnie przypominając sobie wieczór, kiedy przeczytany w tym samym pokoju wycinek Sentinela po raz pierwszy zachwiał jej poczuciem bezpieczeństwa. Kiedy otworzyła dziennik, mrużąc oczy na widok krzykliwego tytułu „Wdowa po oficerze Boyna zmuszona jest zwracać się o pomoc”. Wzrok jej pobiegł wzdłuż kolumny i zatrzymał się na dwóch zdjęciach. Jedno przedstawiało jej męża. Była to odbitka z fotografii robionej bezpośrednio po ich przyjeździe do Anglii. Właśnie to zdjęcie najbardziej lubiła. Takie samo stało na biurku w sypialni na piętrze. Kiedy oczy jej spotkały się z oczami męża patrzącymi ze zdjęcia, wiedziała, że nie będzie w stanie przeczytać, co pisze autor artykułu. Opuściła powieki, czując pod nimi piekący ból. Słyszała, jak Parvis mówi dalej. Pomyślałem, że może zechciałaby pani się wpisać na listę ofiarodawców. Z wysiłkiem otworzyła oczy i spojrzała na drugie zdjęcie. Przedstawiało młodego jeszcze szczupłego człowieka. Rysy twarzy były jakby zamazane cieniem padającego z szerokiego ronda kapelusza. Gdzie ona widziała tę twarz? Wpatrywała się w zdjęcie, czując w uszach pulsowanie krwi. Po chwili krzyknęła. Przecież to jest ten człowiek. Człowiek, który przyszedł po mego męża. Parvis poderwał się na równe nogi. Mary niejasno zdała sobie sprawę, że wcisnęła się w sam róg kanapy i że on pochyla się nad nią z niepokojem. Po chwili wyprostowała się i sięgnęła po leżącą obok gazetę. Tak, to ten sam człowiek. Wszędzie bym go poznała. Upierała się głosem, który dla niej samej brzmiał jak krzyk. Wydawało jej się, że odpowiedź Parvisa dochodzi gdzieś z bardzo daleka, przez jakieś niekończące się zakręty, które ściszały i głuszyły głos. Pani Boyne, pani się chyba źle czuje. Czy zawołać kogoś? Może przynieść pani szklankę wody? Nie, nie, nie. Rzuciła się ku niemu, kurczowo ściskając w ręku gazetę. Mówię panu, że to ten sam człowiek. Znam go. Rozmawiał ze mną w ogrodzie. Parvis odebrał jej gazetę i spojrzał na zdjęcie. <laughs> Nie, to zupełnie niemożliwe, pani Boyne. To jest Robert Elwell. Robert Elwell? Szeroko otwartymi oczyma zdawała się wpatrywać gdzieś w przestrzeń. Wobec tego przyszedł po niego Robert Elwell.
Przyszedł po pani męża w dniu, w którym zniknął? Parvis ściszył głos, pochylił się nad nią i braterskim ruchem położył jej rękę na czole, jakby chcąc ją łagodnie namówić, by z powrotem usiadła. Przecież Elwell umarł. Czy zapomniała pani o tym? Mary, nie odrywając oczu od zdjęcia, usiadła, zupełnie nie zdając sobie sprawy, co Parvis mówi. Pamięta pani ten nieskończony list Boyna do mnie, który pani znalazła tego pamiętnego dnia? Napisał go bezpośrednio po otrzymaniu wiadomości o śmierci Elwella. Zauważyła dziwną intonację w obojętnym do tej pory głosie Parvisa. Musi to pani pamiętać. Tak, pamiętała. I to było najstraszliwsze. Elwell umarł na dzień przed zniknięciem Neda. I to było zdjęcie Elwella, a równocześnie zdjęcie człowieka, z którym rozmawiała w ogrodzie. Podniosła głowę i wolno rozejrzała się po bibliotece. Te ściany mogłyby zaświadczyć, że było to zdjęcie człowieka, który zjawił się tu, by odwołać Boyna od zaczętego listu. Przez mgliste strzępy myśli tłoczących się w jej mózgu dochodził do niej słaby dźwięk na pół zapomnianych słów. Słów wypowiedzianych przez Alidę Stern na trawniku w Pangbourne, zanim Boynowie zobaczyli dom w Lyng lub choćby pomyśleli, że będą w nim kiedyś mieszkać. Tak, to jest człowiek, który rozmawiał ze mną, powtórzyła. Znowu spojrzała na Parvisa. Starał się ukryć swoje zmieszanie pod czymś, co jak sobie prawdopodobnie wyobrażał, miało być wyrazem pobłażliwego współczucia. Jego wargi przybrały niebieskawą barwę. On przypuszcza, że ja zwariowałam, pomyślała. Ale przecież jestem przy zdrowych zmysłach. Nagle przyszedł jej do głowy sposób, w jaki mogła udowodnić swoje twierdzenie. Siedziała spokojnie, starając się opanować drżenie wargi, czekając, kiedy będzie mogła zaufać głosowi. Po chwili odezwała się, patrząc Parvisowi wprost w oczy. Czy zechce mi pan odpowiedzieć na jedno pytanie? Kiedy Robert Elwell usiłował popełnić samobójstwo? Kiedy? Jak to kiedy? Tak, chodzi mi o datę. Proszę sobie przypomnieć. Zauważyła, że jego lęk przed nią jeszcze się zwiększył. Mam powód, żeby o to pytać, nalegała. Dobrze, dobrze. Tylko nie mogę sobie dokładnie przypomnieć. Wydaje mi się, że przed 2 miesiącami. Chodzi mi o dokładną datę, powtórzyła. Parvis podniósł gazetę. Możemy tutaj zobaczyć, powiedział, starając się zaspokoić jej żądanie. Przebiegł oczyma stronę. O, jest. W październiku dnia... Nie dała mu skończyć. 20, prawda?
Potwierdził, patrząc na nią uważnie. Tak, 20. No więc pani sama wiedziała. Teraz wiem. Jej wzrok w dalszym ciągu błądził gdzieś poza nim. Niedziela 20. Tak, to był dzień, w którym zjawił się po raz pierwszy. Głos Parvisa był prawie niedosłyszalny. Pierwszy raz zjawił się tutaj? Tak. W takim razie pani widziała go dwa razy? Tak, dwa razy, wyszeptała cicho. Pierwszy raz przyszedł 20 października. Pamiętam tę datę, bo właśnie tego dnia weszliśmy na szczyt Meldon Steep. Uśmiechnęła się wewnętrznie na myśl, że gdyby nie ten spacer, mogłaby zapomnieć. Parvis w dalszym ciągu nie spuszczał z niej oczu, jakby starał się pochwycić jej wzrok. Zobaczyliśmy go z dachu, mówiła. Szedł aleją lipową w stronę domu. Ubrany był dokładnie tak jak na tym zdjęciu. Pierwszy zobaczył go mąż. Przeląkł się i zbiegł na dół, zostawiając mnie samą. Ale na dole nikogo nie było. Znikł. Elwell znikł? Z niedowierzaniem zapytał Parvis. Tak. Ich szepty zdawały się wychodzić sobie na spotkanie. Nie mogłam wtedy zrozumieć, co się stało, ale teraz już wiem. On wtedy próbował przyjść, ale nie był jeszcze martwy. Nie mógł do nas dotrzeć. Musiał czekać 2 miesiące, żeby umrzeć. I wtedy przyszedł drugi raz i Ned z nim odszedł. Skinęła z triumfem głową, zupełnie jak dziecko, które rozwiązało trudną zagadkę. Nagle gestem rozpaczy podniosła ręce i przycisnęła je do skroni. O, mój Boże, przecież to ja posłałam go do Neda. To ja mu powiedziałam, gdzie ma iść. To ja posłałam go do tego pokoju. Zanosiła się krzykiem. Czuła, że wyłożone książkami ściany walą się na nią jak ruiny zapadające się do wnętrza. Słyszała, jak Parvis krzyczy do niej poprzez te ruiny i przedziera się w jej stronę, ale nie czuła jego dotknięcia. Nie rozumiała słów. Poprzez huk i zgiełk docierał do niej tylko jeden wyraźny głos. Głos Alidy Stair, który powtarzał: dowiecie się o nim dopiero później. Dużo, dużo później. Przełożył Aleksander Bogdański. Czytał Jacek Brzezowski.